Pora na pierwszy trening bramkarski nie tylko na tym kanale, ale także mój pierwszy trening bramkarski od kilku lat. Zacząłem współpracę z trenerem bramkarzy i będę tutaj udostępniał swoje treningi indywidualne. I zaczynamy tutaj od ćwiczenia, można powiedzieć, rozgrzewkowego. Mamy coś na wzór drabinki i prosty strzał do chwytu. Trener podrzuca piłkę przed uderzeniem, co ma być sygnałem do wycofania się przeze mnie na linię. To samo ćwiczenie, tylko z drugiej strony. Jak widzicie, uderzenia są różne, nie tylko półgórne do chwytu, ale także po ziemi do podchwytu. Ćwiczenie to jest świetne na początek treningu i wspomaga także naszą koordynację dzięki elementowi pracy nóg. Kolejne ćwiczenie. Pachołki, z których zrobiona jest mała bramka. Bronimy strzał po ziemi w lewą bądź prawą stronę. Po czym mamy drugą piłkę, także z lewej bądź prawej strony, do bloku krótkiego. Większość treningu była właśnie poświęcona doskonaleniu bloku zarówno krótkiego, jak i długiego. Tutaj widzicie, zaraz zobaczycie mój błąd, jeszcze chwilkę, gdzie źle wykonałem blok i piłka przeszła mi między nogi. Przechodzimy na bramkę pełnowymiarową i ćwiczenie, które ma symulować sytuację meczową. Mam dwa komunikaty, albo trener wypuszcza piłkę przed siebie, co jest informacją, że mam obniżyć i być gotowy do strzału, albo do boku, co jest informacją, że prawdopodobnie będzie podanie prostopadłe i mam do niego dojść przed tą zaznaczoną białymi paskami linią. Wycofanie się w momencie, gdy widzimy, że strzelec przygotowuje się do strzału, daje nam więcej czasu na interwencję. Był blok na małej bramce z pachołków, teraz blok na bramce orlikowej. Bardzo ważna jest taśma przywiązana między słupkami, która ma uniemożliwić mi cofanie się, nawet odruchowe, i pomóc w kroku do przodu, zagarnianiu przestrzeni, co znacząco ogranicza możliwości napastnika. Tutaj, jak widzicie, w większości broniłem blokiem długim, ale czasem trener próbował mnie zaskoczyć prostym strzałem po ziemi albo górą, żeby zobaczyć, czy jestem gotowy do interwencji jeszcze przed tym, jak on przejdzie za pachołek.
Oczywiście bloki nie są idealne i często rotuję tułowiem na bok, ale to jest do wypracowania. Tutaj strzały na chwyt i nie wiem kiedy będę miał sytuację znów sam na sam z wyjściem do przodu i obroną w większości blokiem. Tutaj też ważny jest aspekt mocnego kroku do przodu i zagarnięcia przestrzeni, co, jak już mówiłem, ogranicza napastnikowi możliwości. Kolejne i ostatnie już ćwiczenie na treningu składało się z dwóch elementów.
Okej.
Trener wypuszczał piłkę, na co ja cofałem się kilka kroków do linii bramkowej, po czym był strzał, a następnie miałem sytuację sam na sam i musiałem wyczekać, aż trener przejdzie przez pachołek i dopiero wtedy wyjść blokiem.
Obniż, obniż, spokojnie. Dobry! Dobry, dobry jest.
Tutaj zmyłka i strzał. Oczywiście, gdy robiłem ruch za wcześnie, czy było podejrzenie, że mogę być niegotowy do interwencji przed tym, jak zostanie przekroczony pachołek, to trener próbował mnie zaskoczyć jakimś prostym strzałem i sprawdzał moją gotowość.
Okej, okej, ciężka jest.
Tutaj niestety z koszyczków te piłki wypadają. I tutaj wpadł gol. Blok długi. Tutaj fajna interwencja. To było ostatnie ćwiczenie i napiszcie, jak Wam się podoba taki trening. Do zobaczenia.